Halo, halo, hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Romi, a to jest CSGO, tak, w końcu na kanale doczekaliście się CS-a, co innego, nic innego, jak wracamy do tego, co robiliśmy na samym początku, czyli otworzymy sobie kilka skrzynek. Będziemy, na bieżąco tylko kupiłem 10 skrzyni, znaczy 10 kluczy do skrzyni rękawic, do glow case'ów, jak to woli, ja mam po polsku. Mam tutaj i inne jeszcze skiny, ale to już sobie dokupimy po kolei klucz po prostu przy openingu, więc może to trwać delikatnie dłużej. Ale nie hejtujcie, po prostu bawimy się. I dzisiejszym część skrzynek, które dostałem od Greeneczka, od Greena, moderatora mojego jednego z live'ów, pierwszego w sumie, więc przejdziemy już. Herbatka. Przejdziemy już do samych openingów, tak? <clears throat> Zacznijmy sobie bo na początku od w ogóle po prostu skrzynia rękawic. Lecimy. Może nam się trafią rękawice, SSG też jest bardzo ładny, więc pierwszy skin, który poleciał, mamy. O, M4A1S. Nie gram nim, ale jest spoko, bo jest to fioletowy skin. Chyba obśrupany bardzo. Tak, po ciężkich walkach. No nic, lecimy dalej, kolejna skrzyneczka i w kolejnej skrzyneczce mamy nic innego jak MP9 Pustynna Łuska. Jeżeli spodoba Ci się materiał, ja się będę cieszył, więc możesz zostawić, Ciebie to nic nie kosztuje, kciuka do góry i może jakiś taktyczny komentarz. Kolejna pustynna łuska. Przepraszam za green screena, ale jeszcze nie dokupiłem drugiej żarówki od oświetlenia, więc po prostu jestem na jednej, troszeczkę nie bardzo mam. O, ale prosto z fabryki. Ładnie. Mamy łącznie 20 skrzynek do otworzenia, więc myślę, jest co otwierać. CZ Polimer. Nie widziałem tej CZ-ki, w ogóle tych skrzynek bardzo mało otwierałem. Kilka i to jeszcze nie na odcinku nawet 3 czy coś. Mocne zużycie. Kolejna skrzyneczka leci. Aktualnie siedzę w Gold 3, więc nie jest źle. O, zbugowało się, mamy P2000 dzielnie. Czasem tak jest, przyznam. I MP9 Cyrus. Cyrus, bo zaraz będzie, że się czytał. Ale powinno się zobaczyć Cyrus. Lekkie użycie. Spoko. Kolejna skrzyneczka. Otworzyłem sobie jedną skrzyneczkę, przyznam wam się, jak Cobblestone'a, ale to jest zbyt drogi biznes jak dla mnie naprawdę. I mamy kolejną CZ-kę Polimera. Jeżeli chcecie dostać takiego skina, po prostu zaproście mnie na Steamie i rozdam wam coś, wiecie. Bo ja mogę te skiny rozdawać tak CS-a, gram for fun, otwieram skrzynki też for fun, więc możemy się pobawić. P2000 dzielnie jest ok, więc możesz zostawić ten komentarz, dlaczego też chcesz dostać skina. O, ale ten jest ładny. Factory New? Po testach bojowych? Co? Halo. Jak on jest po testach bojowych, to ja nie wiem. Jest przepiękny. Nie mam pojęcia. M4 tylko jak na razie. Oczywiście liczymy na kosę standardowa albo rękawiczki jakieś. No nic. Kolejna pustynna łuska.
<clears throat> Trochę tego dużo. Tych pustynnych łusek. I kolejna P2000 dzielnia, więc no nie jest zbyt ciekawie. To już była chyba ostatnia, jeżeli chodzi o... O, trafiłem właśnie te dwie beretki, się mogę pochwalić. Dzika róża pamiątka, ładne są. No cóż, no to chyba tyle, jeżeli chodzi o trójki, więc po prostu nie wiem. Chroma 3, musimy napisać chyba Chroma 3. Mamy dwie skrzynki, więc otworzymy, dokupimy sobie dwa pojemniczki. Przygotowanie do odcinka Level Masters, ale no cóż. Gdzie mamy w sumie płomień Chantico, tylko fajny. Gali strzelanina. Może być też wasz. Naprawdę. Chyba jeszcze jedna. Otwieramy. I widmo! To było niczym widmo. Pozwólcie, że pozwolę sobie na chwilę może zrobić to w troszeczkę lepiej, że... O! Green screen nie powinien tak bardzo przeszkadzać teraz. No i sobie było tyle z Chroma 3. Chroma dwójek też mamy dwie, więc też sobie dokupimy klucz. Autoryzuj. Okej. Z Chromy dwójek fajny jest chyba Hyper Beast. Tylko. Ale mamy pancerny rdzeń. No nie, spoko, może być. Taki miksior ogólnie skrzyneczek, więc czemu by nie. Mam 4 skwar. O, bardzo ładny skin. Taki kolorowy, ładny, no. Dobra, to by było tyle z chroma, co nam tam zostało w skrzyneczkach. Mamy gammy dwójki dwie, zwykłych dwie i falkonów po dwa, więc spoko. Sobie dokupimy od razu dwie. Mamy. I przyznam, tutaj bym chciał trafić chyba Akacza najbardziej, bo jest bardzo przepiękny Akacz. Może różowy, ale ładny. Wywietrznik. No powiedzmy ładny stan, ale to tylko wywietrznik. Prosto z fabryki. Lecimy z jeszcze jedną nową rewolucją. Chciałbym przynajmniej. Ale Deagle deaktywacja. Bardzo fajnie. Naprawdę. Deagla bardzo chętnie przyjmę. To otworzymy sobie zwykłe gammę. Też dwie. Tak, wiem. Okej. Otwieramy. Moi drodzy. I mamy... O, AWP Phobos. Bardzo ładnie. A do AWP z kimś się zawsze przyda, więc... Nie wiem, czy jest bardzo ładny, czy nie. Lekkie zużycie, więc nie jest źle.
I Glock jest ładny. Rewolwer. Nie, tym nikt nie gra, naprawdę. Kurczę, dlaczego? No jest fajny, ładnie wygląda, ale tym nikt nie gra. Lekkie zużycie. No dobra, zostają nam jeszcze ostatnie dwie skrzynki Falconów, których nie otwierałem chyba nigdy? Nie otwierałem z początku Falchion. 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 Coś takiego. To jest AWP Hyper Beast. O, US, aha, no, zbugowało się, mamy USP moment siły, więc jest fajnie, bo jest w Star Traczku. Jest prosto, po testach bojowych, myślałem, że piszę prosto z fabryki. A może tutaj nam się uda tym razem. Jakaś AWP, coś? Elitarny P90, no nic. Niestety, i to by było chyba na tyle. Pociąg, przepraszam. Jeszcze zobaczymy, może... W sumie powiem wam szczerze, że chyba byłbym jeszcze w stanie jakieś... Nie wiem. Powiedzmy sobie szczerze, że z tych, co jeszcze tak... A, żeby był fajniejszy opening, zrobimy jeszcze 5. Co tam? Jeszcze 5 skrzynek otworzymy, co wy na to? Mamy 5 skrzynek. Już lecimy z grubej rury, tym razem będą zwykłe. 5. Czemu by nie? Mamy AWP okręt wojenny, to jest bardzo ładne, więc lecimy po prostu. AK Kartel też jest bardzo fajny. Już nie stracę, już jak robię opening, to już zrobię opening. Może po nim na stronce otwierać, ale jakoś to jest takie bardziej tradycyjne i ciekawsze. Przeleciał Muertos, którego w sumie mam, bo jest fajny. I na razie jest jedna wielka lipa, ale no cóż. Liczy się sam fakt i chęć. I cokolwiek. Obrzyn Star Trek, spokój. Gra tym ktoś? O, ale jest ładny. Po testach bojowych, ale jest ładny. Skar 20 grot. No powiedzmy sobie szczerze, że liczymy na ostatnią skrzynkę, którą jest po prostu... Przydała się taka kosa na sam ostatek, ale... Na co ja liczę? Dostanę rtęć. No nic. <laughs> Mamy 9 minut odcinka. Zawsze spoko. Więc pamiętajcie, jeżeli chcecie coś z tego, po prostu zaproście mnie na Steama, zostawcie też komentarz, ja wybiorę każdemu coś dam, więc zawsze może być fajny. Więc dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcineczkach. Trzymajcie się, cześć!